W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Starej Wsi na Podkarpaciu, gdzie zobaczymy Bazylikę Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i przepiękny ogród biblijny. Bazylika Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Starej Wsi. Świątynia została wybudowana w latach tysiąc siedemset trzydziestym do tysiąc siedemset sześćdziesiątym, konsekrowana w roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym przez biskupa przemyskiego Wacława Hieronima Sierakowskiego. Budowniczymi świątyni i przyległego do niej klasztoru byli ojcowie Paulini. Obecnie opiekują się nią ojcowie jezuici, którzy mają w klasztorze starowiejskim swój nowicjat. W ołtarzu głównym bazyliki znajduje się kopia cudownego obrazu przedstawiająca scenę zaśnięcia i niebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, ukoronowana ósmego września tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku przez arcybiskupa Lodovico Giacobiniego, nuncjusza apostolskiego w Wiedniu, późniejszego kardynała. Od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego kościół posiada godność bazyliki mniejszej. Stara Wieś od wieków jest celem pielgrzymek. Przez stulecia do cudownego obrazu Matki Boskiej Starowiejskiej pielgrzymowali między innymi prymas Polski kardynał August Hlond, kardynał Adam hrabia Sapieha, prymas Polski kardynał Józef Glemp, kardynał Franciszek Macharski oraz arcybiskupi Eugeniusz Baziak, Adam Kozłowiecki, Jerzy Ablewicz, Bronisław Dąbrowski. dziesiątego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku odbyły się obchody stulecia koronacji obrazu, a uroczystościom przewodniczył ksiądz kardynał Karol Wojtyła, który miesiąc później został wybrany papieżem.
Przy Bazylice Ojców Jezuitów powstał ogród biblijny. Do ogrodu wchodzimy przez bramę Dziesięciu Przykazań. Są to monumentalne kamienne tablice, wysokie na prawie cztery metry i ważące aż siedem ton. Ogród biblijny przy starowiejskiej bazylice zajmuje ponad hektar. I choć powstał w dwudziestym pierwszym wieku, przypomina stare klasztorne czasy. Ma pomagać w wyciszeniu i religijnej refleksji. Jest dumą dla jezuitów i idealnym uzupełnieniem sanktuarium pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Ogród obrazuje historie biblijne w przystępny i oryginalny sposób, które zdobią ponad dwadzieścia scen biblijnych. Podczas spaceru ogrodowymi alejkami zobaczyć możemy między innymi grupę rzeźb przedstawiającą postaci Adama i Ewy wraz z drzewem poznania dobra i zła. Znajdują się tutaj także duże betonowe makiety biblijne miejsc Synaju, Jerozolimy czy Betlejem, tablice z kamienia z wyrytymi na nich cytatami oraz grota Bożego Narodzenia z gwiazdą.
W centrum ogrodu ustawiono dziewięciometrową wieżę widokową, z której można podziwiać panoramę okolicy.
W planach są nasadzenia drzew, także nietypowych dla naszego klimatu, takich jak drzewa oliwne czy palmy. Anno Domini tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty rok.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film. A przyszliśmy na bigosik i na ciasteczka po całodziennej wycieczce. Jesteśmy u jezuitów w Starej Wsi. Zapraszamy na bigosik. No, tu taki siedzi sobie biedaczek, kapelusz mu opuścili. O, no tak, to co innego, nie? No widzisz, no jak bigosik zjadł, to wiesz, to już zadowolony taki, tak jak my. A zjedliśmy to w Jezuickim Centrum Turystyczno-Pielgrzymkowym pod Parnasem.